Cześć, witam Was w kolejnej wyprawie. Dziś mamy dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego. No i jest to już taka czwarta duża wyprawa y, maluchem po Polsce. Tym razem trochę inna. Nie jadę naokoło Polski, nie zwiedzam wschodu, tylko jadę w polskie góry. Znaczy się na początek jadę do Nysy, tam spędzę kilka dni, potem się cofam na Legnicę, ponieważ weekend chcę spędzić w Czechach. O, a następnie wracam do Zakopanego i w Zakopanem już będę, w Zakopanem i w okolicach w zasadzie będę już cały tydzień. Dzisiaj ruszyłem o godzinie jedenastej z Wolsztyna, jak zawsze z mojej rodzinnej miejscowości. No i mam jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów, Google pokazuje około czterech godzin jazdy, więc w Nysie planuję być gdzieś około, ja wiem, dwudziestej może, po drodze jakiś zamek, może jakiś pałac, jakiś obiad. I tak powoli się jedzie. Średnia prędkość przelotowa siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, więc nie ma co się spieszyć. Temperatura... Aha. No aktualnie mam pięć stopni Celsjusza, oczywiście wysiadł termometr. A nigdzie nie mogę kupić takiego samego, z takim yy, wieszadełkiem. Także niestety muszę jechać zepsutym. Ale aczkolwiek nie jest najgorzej. Na dworze jest około dwudziestu dwóch trzech stopni, w środku myślę, że z dwadzieścia pięć sześć. Przy uchylonych oknach się jedzie, jest około... No jest przyjemnie, wieje, jest przyjemnie, nie mam pojęcia ile może być. Ale na razie pogoda do przeżycia. Jest jeszcze młoda godzina, dopiero trzynasta. Zobaczymy, co się wydarzy dalej i co się wydarzy w następnym tygodniu, ponieważ ta podróż zajmie, jak większość moich podróży maluchowych, dziesięć dni.
Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We are a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need.
Jest godzina piętnasta dwadzieścia, czyli dopiero cztery godziny za kierownicą i zostało mi siedemdziesiąt kilometrów. Myślę, że jeszcze z dwie godziny plus obiad, no i, i na miejscu na wieczór można być. O, także jest dzień drugi wyprawy, czyli dwudziesty trzeci lipiec. E, wczoraj dojechałem do, nie, w okolice jeziora Otmuchów, do Otmuchowa.
No i tam nocka, dzisiaj jestem praktycznie na miejscu i planuję odwiedzić zamek w Mosznej, czy pałac w Mosznej. Eee, ponoć bardzo ładny, znaczy się nie ponoć, no widziałem w necie, ładny, także jak się uda, to będzie odwiedzanko, a tu kurczę fajnie, bardzo blisko wiatraków jadę. O, bardzo bliziutko. Nawet są takie ścieżki, że można sobie wjechać. O, tak jak tutaj, można wjechać pod y, sam wiatrak. Y, trzeci dzień wyprawy. To już jest ten etap, gdzie nawet mi się nie chce statywów montować, ani zresztą nawet mi się nie chce ich szukać. Tylko po prostu biorę kamerę i nagrywam, bo potrzeba jechać. Dzisiaj znowu ponad dwieście kilometrów z Z Jeziora Otmuchowskiego jechałem do Złotego Stoku kilka razy. Eee, tam wyszło około stu pięćdziesięciu kilometrów, następnie około godziny siedemnastej, a byłem w kopalni Złoty Stok. Eee, no i po prostu o siedemnastej wyjechałem stamtąd, po siedemnastej wyjechałem w stronę Legnicy. Jadę do małej miejscowości niedaleko Legnicy, ponieważ tam spędzam nockę, a w weekend innym samochodem. Maluch musi odpocząć. Eee, będę jechał do, do Czech, do czeskiej Szwajcarii dokładnie. To jest taki park narodowy z drzewami, z ładnymi widokami i w ogóle. No a cóż, a dzisiaj po prostu siedzę, ale kombajny, wypadki, spowolnienie drogi, to jakaś stacja paliw, to Biedronka i ten czas nie ucieka. Aczkolwiek w tej chwili mam pięćdziesiąt pięć kilometrów. Pogoda jest przyjemna, bo fajnie, jeśli się okno uchyli, to przewiewa, jest całkiem, całkiem przyjemnie do jazdy. Słońce już się chyli ku zachodowi. No więc jest całkiem fajnie, została mi jakaś godzinka, więc myślę, że do dwudziestej będę na miejscu. Będę mógł porobić zakupy, żeby jutro wyjechać do Czech, a w Czechach śpimy w, chyba w jakiejś wiosce, w ogóle najtańszy ho-, hotel, no nie nazwałbym tego hotelem, ale to pewnie z-, zobaczymy jutro. E, najtańszy nocleg, jaki tylko był, wybraliśmy, ale wyglądał śmiesznie, o może tak, może nie fajnie, nie ładnie, ale śmiesznie i mam nadzieję, że tak też będzie. No a tymczasem cóż, zachód, muzyka, słońce, przygoda. Trzeba jechać dalej.
Un morceau de fer à user, un vieux scooter de rêve pour faire le cirque dans le quartier. Et la petite fille chantait, et la petite fille chantait, un truc qui me colle encore au cœur et au corps. Everybody's doing a reggae dance now.
No, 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 dawno mnie tu nie było. Tak myślę, gdzie by tu położyć kamerę. No ale nieważne. Także jest, yy, jest, który? Jest dwudziesty szósty lipiec, czyli piąty dzień podróży, niedziela. Wczoraj nic nie nagrywałem, ponieważ byłem ze znajomym Bartkiem w Czechach. No i tam chodziliśmy po, po górach i widzieliśmy Prawicką Bramę, która właśnie teraz myślę, że się pokazuje na ekranie. Fajne miejsce. Do spaceru około dziesięć do dwunastu kilometrów bezpośrednio od hotelu, więc całkiem spoko, nie trzeba było nigdzie podjeżdżać. Taki spacerek od pierwszej do osiemnastej, wieczorem zwiedzanie miejscowości o, na D jakoś, Diecin, Diecin, no tam byliśmy na jakimś jedzeniu. No a jak Czechy, to i czeskie zakupy. Więc może pokażę, co kupiłem, bo chcę to zjeść za chwilę i się dowiedzieć, czy jest dobre, czy nie. Mm. Pierwsze co to bułka, ale bułka jest akurat polska. Pierwsze co to będzie taka pasta. Wydaje mi się, że to jest taka, nie wiem, jak u nas są pasty jajeczne.
Jest prawdopodobnie z serem pleśniowym i kawałkami szynki. Trochę napuchła, trochę się martwię, ponieważ ona powinna być w lodówce, je-, była wczoraj w lodówce, a dzisiaj cały dzień ze mną jechała. A jest już godzina dwudziesta druga chyba? Tak, dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa, więc no nie wiem, spróbujemy ją, ale zobaczymy, jak będzie smakować. Następnie jest pasztet jakiś taki, to będę próbował z bułką na pewno, pasztety lubię. To jest hicior, fajne. To jest ketchup z majonezem. Na moje to powinien być sos tysiąca wysp, ale ewidentnie jest to ketchup z majonezem. Jest po czesku, po słowacku coś napisane, nic więcej, także to będzie w zestawie do pasztetu. No i sałatka z tuńczykiem. To lubię, to często kupuję. Może nie tej firmy, po prostu kupuję innych firm, ale to jest Exotic Salad with Tuna. Ale to jest zawsze dobre, bo to może leżeć milion lat. No, data ważności dwa tysiące dwudziesty trzeci to nie musi być w lodówce, więc to, to zawsze jest spoko. No więc nic. Pierwsze co, otwieramy tą pastę, która leżała tutaj już milion lat. Także ja sobie kamerę postawię na śniadaniówce. Oho, wspaniale. Wcale zdziwiłoby mnie, gdyby to się nie spierniczyło. Takie rzeczy. O kurde. To się zrobiła taka galaretka i widzę, że tam aż odchodzi w całości. Nie wiem, czy to będzie dobre. Kurde, żeby to jeszcze szło otworzyć. Nie strzałka. Open i do góry. No, chyba to jednak powinno być w lodówce. Jak ja nie lubię takich rzeczy. Najgorsze to, że nie zabrałem... Aha, mam gdzieś no, w samochodzie, mam nóż, ale samochód jest zaparkowany daleko stąd. Och. Mmm, tak zasyczało takim gazowanym. Nie wiem, ja to chyba zaraz to zwalę, bo ewidentnie to się nie chce otworzyć. Nie dlatego, że o, nie mam siły czy coś, tylko po prostu jest kijowe to zamykanie. Mmm, to chyba nie jest dobre. Nie wiem. Aha, trochę jak taka konsystencja takiego hochlandu z szynką. Hmm. Chyba się nie popsuło. No, smakuje jak serek topiony, trochę pleśniowy i szynka. Mm. No średnio, nie? Ale zjem, bo co? Głodny mam i spać. Czułem pasztet, bo pasztetu jestem ciekawy. Mmm, pachnie fajnie. Na wierzchu jest, kurde, taki tłuszcz. A będę miał wszystko brudne. Strasznie tłusty. O, ale tłusty. Już widzę. Jezu, o ja. <coughs> O kurczę.
No. Ohydny, taki jak lubię. Pasztecik wejdzie na bułkę, łajery. Nie ma o czym mówić. Aha, ciekawe jak będzie smakować pasztet z keczupem, majonezem. <gasps> Ale bajer. Nie wierzę. Ale baja. Jest ketchup z majonezem, naprawdę jest pół na pół. Nie jest zmieszany, tylko są dwie linie. Jedna to ketchup, jedna majonez. <laughs> Wynalazek roku. No nie, nie wierzę, a to jest pyszne. A pomijając to, że po prostu mogą mieć pyszny majonez i pyszny ketchup, to to wylatuje jako biało-czerwona flaga. To po prostu nie wierzę. Biało-czerwona. <laughs> To mnie rozwaliło. Ale jest dobre. I ostatnie. Kurde, puszka. No nie mogę otworzyć. <clears throat> Tylko plastikowe sztućce, bo zostawiłem normalne w samochodzie. O! A co się ma kluczyki od malucha. O, se krzywdę zrobię. Papierek już mi nie jest potrzebny. O, zauważyłem. Cyk. I pucha. Ojej, ale mokra. Rzadko się zdarza, żeby sałatka z tuńczykiem była tak mocno mokra, bo to jest aż normalnie rosół w środku. Tu jest, wszystko pływa. Sałatki z tuńczykiem są ok, są tłuste, ale raczej nie są rosołowate. Ale wygląda smacznie. Mm. Mhm. Dobra. Sałatka z tuńczykiem zawsze jest dobra. No także, a w ogóle, aha, w ogóle dojechałem do Wrocławia. Znaczy mieszkam na obrzeżach Wrocławia, ten hostel nie jest w centrum. No ale powiedzmy, że do Wrocławia dojechałem, no i no, jutro kierunek Zakopane właśnie. Milion kilometrów. Nic mnie nie goni, bo tylko muszę tam dojechać i nawet nie wiem, co będę robił na miejscu. No tylko muszę dojechać. To, to jest podstawa. O kurde, dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. pięć godzin zwykłym autem. Także ten. <laughs> Nie spodziewałem się. O, trzysta czterdzieści siedem pokazuje yy, po, po mapach. Kurde, nie spodziewałem się, tyle kilometrów. No nic, to mam... Wyjadę pewnie koło dziesiątej. Nie, to pff, co najmniej do... To osiem godzin potrzebuję. To nie, dwudziesta będę na miejscu. No mogę się założyć. No kurde, nie spodziewałem się. No cóż, czas iść spać chyba <laughs> za chwilę.
Dzień... Dzień dobry. Dzień kolejny wyprawy. To już chyba będzie szósty, czyli mamy dwudziesty siódmy lipiec, już koniec miesiąca za chwilę. I z Wrocławia jedziemy do Zakopanego. Pokazuje siedem godzin jazdy. Omijam autostrady, bo po autostradzie w ogóle nie ma opcji, żebym jechał. Yy, omijam, pokazuje siedem godzin, jest godzina dziesiąta czterdzieści. Ciekawe, o której dojadę. Ja myślę, że jak będę o dwudziestej w Zakopanem, to będzie bardzo, ale to bardzo dobrze. Eee, także kilometrów dokładnie mam trzysta czterdzieści dziewięć, sześć godzin czterdzieści trzy minuty. Eee, do tego jest gorąco. Jest dzisiaj, nie chcę mówić fatalnie, bo są wakacje, musi być ciepło, ale jest... Pff, niestety termometr mi nie pokaże ile, bo tu jest zawsze pięć stopni. Ale jest naprawdę ciepło. Zobaczymy, czy odpali i ruszam, otwieram okno na maksa i cały dzień tak jadę. Fajnie, fajnie, lubię jak jest ciepło, ale no na pewno będzie ciężko, zobaczymy. Taki dobry patent poznany we Włoszech to ręcznik, który sobie później namoczę wodą i założę na szyję. I to jest super patent, bo schładza organizm. Włosi, włoscy kierowcy często tak jeżdżą z ręcznikami na szyi i otwartymi oknami. To jest chore, bo przecież można może człowieka przewiać, ale sam patent z ręcznikiem jest naprawdę super. Że maluch odpalił, czas jechać. Dzisiaj dużo pewnie nie będzie, bo a, do góry będą. No trochę z drogi, ale góry będą, więc fajnie.
Ostatni, czyli dziesiąty dzień wyprawy. Wracam z Zakopanego, ruszyłem o wpół do dziesiątej, jest godzina dwudziesta, a ja dalej mam sto czternaście kilometrów, czyli do dwudziestej trzeciej powinienem dojechać. Jakieś trzynaście, trzynaście i pół godziny jazdy. Niestety oprócz tego, że jedzie się, znaczy jedzie się dobrze, tylko wszystko mnie boli, ponieważ wczoraj się spaliłem i jestem wszędzie, a to wszędzie poparzony. I co chwilę się smaruję takim, takim sprayem, taką pianką na poparzenia i tyle. I tak minęło te kilka dni. Zakopane. Eee, Zakopane było... Aha, muszę skręcić. Google świetnie prowadzi po wioskach. Jest mistrz prowadzenia samochodu po, po wsiach. Wszystkie najgorsze drogi oczywiście to zamknięte również. Jeśli jakieś miasto ma obwodnicę, to i tak jadę przez centrum, bo jest przecież krótsza droga niż obwodnicą. E, no i co? I... I tak czas zakończyć tą przyg-, tę przygodę, e, tę podróż tym miłym akcentem. Samochód się nie zepsuł po raz pierwszy na takiej dłuższej wyprawie, maluch nie padł, nic się, nic się nie stało. To mało tego, że nie padł, po prostu nic, a nic się nie stało. Odpukać, bo jeszcze mam sto kilometrów i mam nadzieję, że nic się nie stanie. Oczywiście gaz nie odbija. Gaz nie odbija jak już od sześciu lat. Biegi trochę ciężko wchodzą przez to, że wrzucam na wysokich obrotach. I praktycznie to tyle, a jedzie elegancko, więc jestem zadowolony. Słońce zachodzi, a ja kończę tym ostatnim filmikiem podróż projektu Maluch dwa tysiące dwadzieścia.